Witam serdecznie w tej malowniczej, bajkowej wręcz scenerii. Witamy w Sandomierzu, pięknym mieście o wielu setkach lat tradycji i wiele setek butelek też możemy tutaj zaobserwować na tym oto parapeciku, w takim zacisznym miejscu, zaułku, lecz blisko, nieopodal jednej z głównych ulic w mieście. Także piękne miejsce. Niektóre z tych butelek wylądowały tutaj w tym białym puchu. Też widzimy tutaj butelki niealkoholowe, Tymbark, tudzież Kubuś. Jest też prezentowana we wcześniejszym odcinku Amarenka. Także jest cały wachlarz różnych, że tak powiem, trunków. Niektóre z tych butelek posłużyły także za tak zwane popielniczki. Jeżeli takie pety występują na parapecie, zwiemy je petuniami. Natomiast jeżeli piwo występuje na parapecie, jest to tak zwana piwonia. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku Szlakiem Żuli Polskich.